Witajcie, kochani. Wiem, że wielokrotnie o tym mówiłem, ale to takie jest powtarzające się i tak ważne dla mnie. Bo kiedy patrzymy na to, co nas otacza, patrzymy na siebie, to co widzimy? Chciałbym waszą uwagę zwrócić na to, że często widzimy to, co jest między naszym widzeniem, takim czystym serca, bezwarunkowym, bez porównywania, przyjmującym życie takim, jakim jest, widzącym doskonałość we wszystkim, to między tym widzeniem pojawia się taka warstwa, taki filtr, takie okulary, które są takim mentalnym, emocjonalnym konstruktem, sprawiającym, że widzimy coś przez pryzmat właśnie coś takie powinno być, jest takie, jest właściwe, jest niewłaściwe, jest wolne, jest niewolne, jest zdrowe, niezdrowe, jest jakieś, jeszcze jakieś. I ten filtr powoduje to, że my tak właśnie dzielimy tą rzeczywistość, tak bardzo ją szufladkujemy. Kiedy na chwilę ten filtr się zdejmuje, to dzieje się coś niezwykłego. Widzimy rzeczy takimi, jakimi są, przyjmujemy je takimi, jakimi są i widzimy w nich doskonałość, że wszystko zadziewa się po coś, dla czegoś, jest wynikiem czegoś, jakichś sił, które się ścierają, które się w swej drodze ku równowadze harmonizują. I tylko tyle. Dostrzegając to, że wchodzimy w te różnego rodzaju filtry, które patrzą w taki sposób ograniczający na rzeczywistość, zabieramy sobie tą przyjemność, tą radość w przepływie, bo zawsze filtrujemy. Ale moment, kiedy tak spojrzymy na to w takim zatrzymaniu, nagle robi się aha, to wszystko jest doskonałe. Wszystko jest takie, jakie powinno być. Tu nie ma w ogóle, że jest jakieś złe, jakieś dobre.
I co następuje po tym? Właśnie to coś, co tak bardzo głęboko wielu o tym mówi i chodzi o to, żeby to miało przełożenie na praktyczność. Następuje świadome wybieranie swoich reakcji na to, co nas spotyka. Bo właśnie te wszystkiego rodzaju wyzwania, trudności takie są pozorne. I chodzi o tą reakcję, jak my wewnątrz w usłyszeniu siebie zareagujemy na to. To jest fundamentalna sprawa. Z tego wyłania się wszystko. Nasza reakcja. Czy to będzie reakcja, która będzie chciała zmienić tą rzeczywistość? Wymalować kolorami po swojemu? Wielki wyraz egoizmu, żeby po prostu robić innych coś tak, jak ja chcę. Czy w tym, co coś spotykamy, czy obejmiemy to, co jest w akceptacji, w szacunku, w powiedzeniu stanowczym nie na przykład na pewne rzeczy, ale nie walcząc, nie próbując to zmieniać, dlatego że to są te ścierające się od wieków dwa pierwiastki, żeński i męski, gdzie dopiero w tej przestrzeni żeńskiej, tego otulenia wyłania się przebaczenie, przytulenie, ukochanie bez warunków. Taka refleksja z tego miejsca. Hejka.